Chiny użyły niebezpiecznego podstępu w negocjacjach z Stany Zjednoczone Ameryki, narażając Donalda Trumpa. Władze Chin postanowiły spełnić porozumienie z Donaldem Trumpem dotyczące zniesienia ograniczeń na eksport metali ziem rzadkich, ale w sposób korzystny dla siebie. Pekin stworzył system, który z jednej strony pozwoli wznowić dostawy metali ziem rzadkich do Stany Zjednoczone Ameryki, ale z drugiej strony ma uniemożliwić trafienie tych metali do producentów broni. A to zagraża działalności całego szeregu amerykańskich firm cywilnych, ponieważ mogą one częściowo współpracować z krajowym przemysłem obronnym. Pekin oświadczył, że zgodził się na handlowe zawieszenie broni, ale w warunkach zawarł takie postanowienia, które faktycznie utrzymują zakaz dostaw metali ziem rzadkich do Stany Zjednoczone Ameryki. Co więcej, Chiny wykorzystały do tego schemat, który przeciwko nim stosowały same Stany Zjednoczone. Tymczasem Trump próbuje walczyć z Sądem Najwyższym Stany Zjednoczone Ameryki, który grozi całkowitym zniesieniem wszystkich ceł, co zobowiązałoby Stany Zjednoczone do zwrotu wszystkim krajom tych właśnie opłat celnych. Nazywam się Aleksiej Peczij. Porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka pod tym odcinkiem i koniecznie napiszcie dowolny, obszerny komentarz pod tym filmem. Ponadto subskrybujcie mój kanał na Telegramie Peczij News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, jak tylko się pojawiają. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych poniżej. W opisie tego filmu jest to wyraźnie napisane: wesprzyj kanał Aleksiej Peczij. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Po spotkaniu Donalda Trumpa i Xi Jinpinga w Korei Południowej ogłoszono, że Stany Zjednoczone Ameryki i Chiny zgodziły się na roczne zawieszenie broni w wojnie handlowej. Chiny zobowiązały się nie ograniczać eksportu metali ziem rzadkich do Stany Zjednoczone Ameryki i przeciwdziałać napływowi fentanylu. W zamian za to Trump obniżył cła nałożone na Chiny. Wszystko wyglądało nieźle, dopóki nie pojawiły się szczegóły tej właśnie umowy. Formalnie Xi Dzinpin wypełnił porozumienie z Donaldem Trumpem o zniesieniu ograniczeń na eksport metali ziem rzadkich, ale zrobił to w sposób korzystny dla siebie. Pekin tworzy system, który pozwoli wznowić dostawy metali ziem rzadkich do Stany Zjednoczone Ameryki, ale ma uniemożliwić trafienie tych metali do producentów broni. Opracowywana zasada kontroli eksportu zobowiąże dostawców do określania i potwierdzania końcowych użytkowników, co pozwoli władzom zapobiec sprzedaży krytycznych materiałów przedstawicielom amerykańskiego przemysłu zbrojeniowego. Przypomnę, że dla Europy Chiny planowały wprowadzić jeszcze bardziej rygorystyczne zasady, kiedy każda firma w Europie, która używa więcej niż 0,1% metali ziem rzadkich z Chin, będzie musiała uzyskać chińską licencję na sprzedaż swoich produktów komukolwiek.
I to Pekin decydowałby, dokąd dokładnie europejskie firmy mogą sprzedawać swoje towary. I oto Si Dzinpin wprowadza w praktyce bardzo podobny system ograniczeń dla Stany Zjednoczone Ameryki, chociaż formalnie jest gotów sprzedawać metale ziem rzadkich do Ameryki. W przypadku ścisłej kontroli nowy system utrudni import niektórych metali z Chin dla firm motoryzacyjnych i lotniczo-kosmicznych w Stany Zjednoczone Ameryki, ponieważ bardzo często produkują zarówno wyroby cywilne, jak i wojskowe. I wydaje się, że właśnie na to liczono. Chiny nie sprzeciwiają się sprzedaży metali ziem rzadkich do Stany Zjednoczone Ameryki, ale twierdzą, że Stany Zjednoczone Ameryki same są winne, bo ich firmy produkują też dla wojska. Przepraszamy, chętnie sprzedamy, ale pytanie komu? Metale ziem rzadkich są powszechnie używane we współczesnej technice i elektronice, od smartfonów i sprzętu medycznego, przez samochody, w tym elektryczne, po uzbrojenie jak rakiety, radary, okręty podwodne czy myśliwce. I właśnie po spotkaniu z przewodniczącym Chin Xi Jinpingem pod koniec października Donald Trump oświadczył, że wydanie przez Pekin ogólnych licencji de facto położy kres ograniczeniom eksportu metali ziem rzadkich, które zostały wprowadzone w odpowiedzi na wywołaną przez prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki wojnę handlową. Jednak chińskie władze wydają się chcieć zachować niektóre z tych ograniczeń, mimo obietnic Xi Jinpinga złożonych Trumpowi. Ale oto niespodzianka. Broń Trumpa uderzyła w niego samego. Chiński system weryfikowanych użytkowników końcowych został zbudowany na wzór amerykańskich procedur, podobnie jak większość chińskiego systemu kontroli eksportu. Chiny po prostu odzwierciedlają politykę Ameryki w Stany Zjednoczone Ameryki. Te przepisy, obowiązujące zresztą już od 2007 roku, pozwalają niektórym chińskim firmom nabywać strategicznie ważne produkty na podstawie ogólnej licencji, bez konieczności uzyskiwania oddzielnych zezwoleń na każdy zakup. To upraszcza import towarów objętych kontrolą, takich jak chemikalia czy sprzęt do produkcji mikrochipów, ale wymaga też zgody firm na kontrolę organów regulacyjnych w celu potwierdzenia przestrzegania wymagań. Chiny odpowiadają za 60% globalnego wydobycia i ponad 90% przetwarzania metali ziem rzadkich. I właśnie w grudniu 2024 roku, dzień po tym jak administracja Joe Bidena ogłosiła nowe ograniczenia eksportu chipów komputerowych do Chin, wydarzyło się to samo. Pekin wznowił dostawy galu do Niemiec i antymonu do Stany Zjednoczone Ameryki. W kwietniu, kiedy Donald Trump wprowadził cła importowe przeciwko Chinom i podniósł je do 145%, Pekin zażądał uzyskania licencji na eksport 7 pierwiastków ziem rzadkich i powiązanych z nimi magnesów, wykorzystywanych w produkcji samochodów, uzbrojenia i elektroniki. I po tym amerykańskie firmy motoryzacyjne musiały nawet wstrzymywać produkcję. Dostawy zostały wznowione po tym, jak Donald Trump ograniczył produkcję.
Na początku października Pekin odpowiedział na nowe ograniczenia eksportu półprzewodników z Waszyngtonu, wprowadzając globalny system licencjonowania niemal wszystkich pierwiastków ziem rzadkich i technologii ich produkcji. Donald Trump groził stuprocentowymi cłami, ale 2 dni przed ich wprowadzeniem na spotkaniu z Si Dzinpinem uzgodnił zniesienie październikowych ograniczeń na rok. Tymczasem negocjatorzy Chin i Stany Zjednoczone Ameryki planują przejść od handlowego rozejmu do bardziej kompleksowego porozumienia, ale wydaje się, że Chiny nie są tym szczególnie zainteresowane. 30 października Donald Trump i Si Dzinpin spotkali się w Korei Południowej, a Trump nazwał to spotkanie niesamowitym. Cytat. Na skali 0-10, gdzie 10 to maksimum, spotkanie zasługuje na 12 punktów, koniec cytatu. Wtedy jeszcze eksperci zapewniali, że częściowe obniżenie amerykańskich ceł nie wpłynie znacząco na chińskich eksporterów, którzy dobrze przygotowali się do wojny handlowej. I rzeczywiście nie zwrócili uwagi nawet na wyższe stawki. Deeskalacja oczywiście usuwa z porządku dziennego bezpośrednie zagrożenie znacznego podwyższenia ceł. Jednak główne sprzeczności między Stanami Zjednoczonymi a Chinami pozostają nierozwiązane, dlatego napięcie może łatwo wybuchnąć ponownie. I nawet jeśli obecne zawieszenie broni się utrzyma, obie strony będą nadal oddzielać się pod względem gospodarczym. I właśnie teraz Pekin kombinuje z licencjami, a tymczasem Donald Trump walczy z Sądem Najwyższym Stanów Zjednoczonych Ameryki, który może unieważnić cły Trumpa, uznając je za nielegalne. I właśnie dziś Trump ostrzegł, że możliwe zniesienie wprowadzonych przez niego ceł importowych może doprowadzić do największego finansowego ciosu dla Ameryki. Dalej cytat Trumpa. Jeśli Sąd Najwyższy uzna te taryfy za nielegalne, Stany Zjednoczone Ameryki będą musiały zwrócić ponad 2 biliony dolarów z ceł i inwestycji. To już byłoby katastrofą dla bezpieczeństwa narodowego. Ci, którzy sprzeciwiają się nam w Sądzie Najwyższym, podają zaniżone liczby, żeby sąd uznał, że wyjście z tej okropnej sytuacji, w którą wpędzili nas ci anarchiści i bandyci, będzie łatwe. Na koniec mam tylko jedno pytanie. Kogo Donald Trump nazywa anarchistami i bandytami, którzy wpędzili Stany Zjednoczone Ameryki w tę sytuację? Przecież to on sam zainicjował wojnę handlową. Dlatego tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. To już wszystko.